There was an old woman near the graveyard.
That bitch is crazy, boy!
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
God damn, the bitch is crazy!
Father!
Elena, no, stay back!
No, let me go!
Zajebiście. <laughs> Zajebiste. A myślałem, że staruszek będzie nudny. Ej, no strzeliłem mu w głowę.
Let him go!
Elena?
Z biodra jak jedzie, dawaj!
Said no!
To jest dwururka, to nie jest pump action, debilu.
Oh my God. I'm so sorry, Father.
Hey, that wasn't your father anymore.
Hej, hej, daj mi swój numer, bo jesteś strasznie ładna.
Elena, Elena, no. There's nothing you can do.
Papa!
This entire place is collapsing.
Zajebiste te cutscenki są.
You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here.
I said leave me alone!
I gotta get out of here.
Ej, motyw auta w garażu to chyba w każdej części. Co się rymuje z imadło? Jak to co? <laughs> Podsiadło.
Tutaj, naprawdę. Ale w siódemce też był ładnie. Fajne jest to, że on się tak trochę przegibał. Że ewidentnie źle mu się tak stoi.
Come help me, Elena, please.
That prayer. I've heard it before. There was an old woman near the graveyard.
You mean the hag? Dumb bitch is crazy as a bag of rats.
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
No pewnie. Ciekawe, co on zrobi, słuchajcie.
What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
<laughs> Grubo, grubo. No, już to widzieliśmy w demie, prawda? Leonarda pojebało, został kurwa małpą. Takie bardzo prymitywne rzeczy tutaj wychodzą jakby. Kiedyś Resident, wiadomo, zombiaki i tak dalej. Wolno chodzące. No, uratuj mnie, uratuj mnie!
Let him go!
Strzelaj w tatuśka. Tak jest. O nie, zaczęło coś na kamerce świrować.
I said no!
Bach.
Oh my God. I'm so sorry, Father.
No nie przepraszam, musimy spierdalać.
Hey, that wasn't your father anymore.
To nie był totalnie twój stary.
You did the right thing.
Już opętany, opanowany. Tak zresztą żyje, więc...
Elena! Elena, no! There's nothing you can do! This entire place is collapsing!
5 ciastek. Dobra, teraz musimy się skupiać bardziej na zbieractwie i craftingu tutaj.
You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here. Together.
No przecież wiedziałeś, że i tak umrze. No kurwa, jesteś na takiej wiosce, są wampirzyce, potwory, zamek i nie wierzyłaś, że kurwa ktoś umrze, no.
We gotta get out of here.
No chyba nie jesteś aż tak naiwna, dziewczyno. Szamana.
That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard.
You mean the hag? Dumb bitch is crazy as a bag of rocks.
Pierdolnięta jak wiadro szczurów.
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
To nieźle, człowieku, ty budę spaliłeś. O kurwa, on się zamienił w tego! Skurwysynu!
Elena, no, stay back!
No, let me go!
Spierdalaj, spierdalaj! Ale chora akcja! Skurwysynu! Dźgnę cię, kurwa, tak w pizdę! Spierdalaj! Ugryziesz? To cię ugryzę, kurwa!
Let him go!
Elena?
Zapierdol go.
I said no!
Oh my God. I'm so sorry, Father.
Hey, that wasn't your father anymore.
To już nie jest twój tata.
You did the right thing. Elena, Elena, no! There's nothing you can do! This entire place is collapsing!
Coś czuję, że on nie umarł. Bo w Rezydentach jest często tak,
You couldn't save him. He was already gone.
że jakaś postać często odżywa.
Leave me alone.
No, we're getting out of here. Together.
Ma żółte zęby. Też kiedyś miałem.
I gotta get out of here.
Ucieknij z domu. Czekaj, najpierw trzeba cały dom przeszukać.
There was an old woman near the graveyard.
You mean the hag? Dumb bitch is crazy as a bag of rats.
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
O nie! No tu się też przemieniają, oczywiście.
Father!
Elena, no, stay back!
No, let me go!
They'll kill us both! We have to go!
Idźże mi stąd! Come on!
Let him go!
Elena?
I said no! Oh my God. I'm so sorry, Father.
Hey, that wasn't your father anymore. You did the right thing. Elena, Elena, no! There's nothing you can do! This entire place is collapsing! You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here. Together.
Niesłychane.
I gotta get out of here.
Odpal silnik. No tak, tylko że nie mamy czym. Nie drgnie bez klucza. No, mieliśmy ludzi zamieniających się w zombiaki. No to i w lykanów też potrafią się zamienić.
Że też ja nie pomyślałem o tym, że on jest ranny i może rzeczywiście się przemienić. Jakoś nie byłem oswojony chyba z tą myślą, że to samo może być właśnie również w przypadku Lykanów, ale wiadomo, zawsze kurde w Rezydentach jest ten jakiś wirus. Nie zawsze musi on doprowadzać do tego, że ludzie się zamieniają konkretnie w zombie. O, widzieliśmy przecież też inną odmianę wirusa, chociażby właśnie w Resident Evil 7, gdzie Ethan miał okazję się zmierzyć z tą pleśnią i jej następstwami. A tutaj jeszcze pewnie coś innego. O kurczę, są tu jakieś kluczyki do auta? Czy czego my
I've heard it before. There was an old woman near the graveyard.
You mean the hag? Dumb bitch is crazy as a bag of rats.
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
Kurde, zaczyna się.
What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
Elena, no, stay back!
No, let me go!
No! They'll kill us both! We have to go!
Dawaj go. Tutaj szkoda amunicji na niego.
Let him go!
Elena?
I said no! Oh my God. I'm so sorry, Father.
Hey, that wasn't your father anymore. You did the right thing. Elena, Elena, no! There's nothing you can do! This entire place is collapsing! You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here. Together.
I gotta get out of here.
Spoko. Ciekawe, czy coś tutaj więcej.
That prayer. I've heard it before. There was an old woman near the graveyard.
You mean the hag? Dumb bitch is crazy as a bag of rats.
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
No w sumie sobie tam siedzi i żyje jakoś.
What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
Elena, no, stay back!
No, let me go!
O kurde.
No! They'll kill us both! We have to go!
Dostał 3 headshoty.
Let him go!
Ulala.
Elena?
I said no!
Ale wiecie, co wam powiem? Coś czuję, że jak ktoś będzie podbijał do mojej córki, to się będę zachował dokładnie jak ten tatuś.
I'm so sorry, Father.
Też tak będę tego gościa.
Hey, that wasn't your father anymore. You did the right thing.
Oho.
Elena! Elena, no! There's nothing you can do! This entire place is collapsing! You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here.
No.
Together.
Nie no, sorry, Lena. Ale mówię, słuchajcie, jak Lusia przyprowadzi do jakiegoś chłopaka, nie wiem, ze szkoły i powie, tatuś, tatuś, to jest Rafał, mój nowy chłopak, to ja też do niego tak.
I gotta get out of here.
Dokładnie tak samo. Mam nadzieję, że Lusia nie obrazi. Lusia, jeżeli to oglądasz w 2033 roku, no to żeby nie było, że nie ostrzegałem, tak?
That prayer. I've heard it before. There was an old woman near the graveyard.
You mean the hag? Dumb bitch is crazy as a bag of rats.
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
What are you doing?
Och.
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
O skurwiel, dobra.
Father!
Elena, no, stay back!
No, let me go!
They'll kill us both! We have to go!
Nie, źle. O, gnojek. Jesteś trochę wytrzymalszy niż zwykły zombie, muszę przyznać.
Let him go!
Och. Dobrze.
Elena?
I said no!
A! Dobrze. Gorzej, że chata się pali.
Oh my God. I'm so sorry, Father.
Hey, that wasn't your father anymore.
No, to chciałem też powiedzieć.
You did the right thing.
Och. Ale nam przykro, no.
Elena, Elena, no! There's nothing you can do! This entire place is collapsing! You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here. Together.
No bywa. Co mogę ci powiedzieć?
I gotta get out of here.
Escape the house. Dobra, tylko najpierw go sobie zeksplorujemy.
Please.
That prayer. I've heard it before. There was an old woman near the graveyard.
You mean the hag? Dumb bitch is crazy as a bag of rats.
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
Jebany kurwa Spidermanem został! Ugryzł go pająk! To kurwa tyle by było z domu, który chronił całe pokolenia?
We have to go!
Łożesz, kurwa! Uciekamy czy strzelamy? Aj, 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 no kurwa, strzelanie nic nie dało, mogłem nie marnować amunicji. Bij go, bij, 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 kurwa, spacja czy kichuj, nie wiem.
Let him go!
Uhu. Very nice. A ta cała... O, ona po herbatę poszła.
Elena?
A nie, to Elena napierdala.
I said no!
Okej, proste. Każdy drapnięty czy tam ugodzony przez lykana zmienia się w lykana.
Hey, that wasn't your father anymore. You did the right thing.
O kurwa, jeszcze decha poleciała. O i kolejna!
Elena, Elena, no.
Dobra, ogień jest skuteczny na wszystko.
There's nothing you can do. This entire place is collapsing.
Przypierdoliła mu ze strzelby, a teraz ojcze!
You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here. Together.
Słuchaj, kobieto, tylko dzięki mnie jeszcze żyjesz. Gdybym ja tam nie przyszedł, twój staruszek zamieniłby się w tego wilkołaka w tamtym małym pokoiku, gdzie byliście sobie razem i tam siedzieliście.
We gotta get out of
Tak więc kurwa, no... Nie żebym się prosił, ale może jakieś dziękuję? Ja jebie. No dobra, było grubo. Na szczęście mamy tutaj ognioodporne drzwi, które idealnie izolują płomienie. Cóż mogę więcej zrobić, jak eksplorować dalej garaż, warsztat? Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. No i wszystko rozjebane, ale przynajmniej odizolował się tam ten pokój i wszystko, co tam się podziało, to jest odcięte. Mam nadzieję, że też spalone, tak na wiór, bo jak on tam ich wszystkich pogryzł i dziabnął, to zaraz wszyscy pozostali też się zamienią w ekipę szczęśliwych psiaczków. Kurwa, lykanie. Uuu, lej. Wiem, że w tej grze jest handlarz. I to taki paskudnie grubaśny handlarz. Examine items in more detail. Pyk. Uuu, dostałem! Kurwa, to jest to! Mówiłem, że śrubokręt znajdę. Ja to jednak jestem, kurwa, majsterkowicz. Majsterkowicz złota rączka. Coś tutaj jeszcze do znalezienia ciekawego? No tutaj już nie. Jakieś szafki, półeczki, winko może bym sobie pierdolnął. Górne szafki, dolne szafki, cokolwiek. Mogę odkręcić spód szuflady, na pewno tam się coś kryje. Świerszczyki pewnie. W tym zapomnianym przez Boga miejscu.
here. Damn, the fire's moving fast.
Co, zapierdalamy w takim razie ciężarówką? No chyba najlepiej. Truck key, let's go. Odjeżdżamy stąd w podskokach.
Please.
That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard.
You mean the hag? Dumb bitch is crazy as a bag of rats.
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
Zabierzcie mu tą maczetę.
What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
Elena, no, stay back!
No, let me go!
No! They'll kill us both! We have to go!
Let him go!
O! Przynajmniej ma zdrowy rozsądek.
Elena?
Zabij.
I said no! Oh my God. I'm so sorry, Father.
Hey, that wasn't your father anymore. You did the right thing.
Jakiś twardszy od innych.
Elena, Elena, no! There's nothing you can do! This entire place is collapsing! You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here. Together.
Okej, dobra, teraz musimy jakoś się stąd wyrwać.
I gotta get out of here.
Escape the house. Bardzo chętnie, bardzo chętnie, bardzo chętnie, tylko kurde jak? Tu? Nie.